Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Janusz na Promce. A to jest drugi odcinek serii Jak to zainstalować. A w dzisiejszym odcinku zainstalujemy sobie Instagrama. Piszemy od litery in. Oczywiście wiem, że nie wbiliście wszystkich łapek do końca, do, do dziesięciu, ale, ale nic nie szkodzi, ja zrobię wyjątek. Yy, ile łapek wbijecie, tyle wbijecie, bo ostatnim odcinkiem, a teraz sobie zainstalujemy Instagrama. Chodzimy sobie tutaj. Wcześniej też może to było, ale, ale, ale mnie to zwisa i powiewa. Ja, ja tutaj sobie yy, poczekam. Są też właśnie inne rzeczy, które możemy zainstalować. Apli- aplikacje. No patrzcie na to, patrzcie na to. Żabka. Czego, czego oni uczą po prostu? Cze, cze, czego oni uczą? Żapypyka. Bo jest po prostu up, up, no up. No. Świetnie, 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 jestem z was dumny. Polska gospodarka się rozwija. Tutaj są oceny cztery i pół, więc, więc no, wyszło im to, wyszło im to. Osobiście mam Instagrama, yy, zapraszam na Instagrama yy, swojego, yy, johan kropka lipton z małej litery, no bo kto by chciał yy, z, du z dużej pisać, to nie jest imię ani nazwisko <laughs> prawidłowe. A i się trzeba zalogować. Ale na razie mam to w dupie, ja, ja, ja to zrobiłem ostatnio. Yy, <clears throat> więc, więc tak można zainstalować Instagrama, moi drodzy. A teraz sobie odinstalujemy. Po, powiecie, jak to zrobić, prawda? Wchodzicie sobie na Google Play. Yy, to, to, to też jest oczywiście nagrywane z telefonu siostry. <clears throat> Ja, ja tutaj nic nie, nie, nie teges. Yy, więc to by było na tyle. Yy, za niedługo pojawi się też odcinek yy, gry z Januszem yy, i będą to, i będzie to gra Battleflip trzy D, tak jak mówiłem ostatnio. Yy, to tyle. Dziękuję. Do widzenia.